Witam Was, moi drodzy, w przedostatnim odcinku ze Shrouded Fable. W tym odcinku otworzymy Greninja X Special Illustration Collection z pięknym tu oto artem. Długo czekałem, kiedy ja to kupiłem. Już się pali. Chcę podjąć na pewno rękawicę z Kingambitem, który, jak widzieliście, wydropił dwa fajne dropiki. Froakie i Frogadier. Greninja jest wisienką na tym torcie. Nawet ładnie ta karta wygląda. Kodzik dla Was. Z tyłu też nie ma tragedii. Także mówił, że Kingambit ładnie podropił. Dlatego stwierdził, że musi go pobić. Dobra, lecimy. Dam boosterki tutaj. I zaczynamy od pierwszego. Nie ma co przedłużać. I lecimy. Seadra, odkurzacz, piesek, Eevee. Wszystko to już dobrze widzieliśmy i też mamy. Hypno jako reverse, Crobat jako reverse i Zoroark jako holo. Energia też zwykła. Pierwszy rozgrzewkowy. Hmm. A ten to jest taki spuchnięty. Pewnie się otworzy łatwo. Dokładnie. I lecimy dalej. Tutaj szybciutko. Ile można oglądać te same karty. Trzeba do śmietanki przejść, czyli Iron Moth, Zorua jako drugi reverse i Haxorus jako holo. I energia też zwykła. No, na razie to wygląda cienko. Czyżby ten niepozorny Kingambit okazał się królem tego balu? Zobaczymy. Houndoom, Eevee, Galvantula, Power Glass, Iron Moth, Iron Moth na reversie, Fraxure na reversie i Zoroark jako holo. Strasznie dropi ten dodatek, strasznie nic nie dropi. Ile to już boksów zostało otwartych, a tu wszystko zmierza ku końcowi. Ani Golda, ani Sira, ani Illustration Rare'a. Tylko jeden wpadł. Ciężko, ciężko to dropi. A tu praktycznie kupuje się samego bulka. No bo te karty to mało, nie? Proszę bardzo, i nic. I kodzik. I ostatni booster. Czyżby będzie to jeden ze słabszych boksów?
Na sam koniec taki dreszczyk, thriller, czy raczej komedia? Tutaj nic i pierwszy reverse, drugi i kompletne nic. W ogóle jeszcze ten kod był od-, odwrotnie. Totalne zero w tym boksie. No, Greninja okazał się cienkim ninją. W tym materiale to tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej!